Cześć, witam na swoim kanale. Spójrzcie, jak na małym krzaczku papryki wyrosły piękne owoce. Mamy 1, 2, 3, 4 piękne papryki. Dość sporych rozmiarów, ładnie dojrzewają, nie chorują. I w tym filmie chcę Wam powiedzieć, co zrobić właśnie teraz we wrześniu z paprykami, jeśli jeszcze u Was rosną, nie zachorowały. Więc tradycyjnie zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zachęcam do oglądania innych filmów. I tak, jak widzicie, mały krzaczek papryki, a pięknie rośnie, pięknie owocuje. Tutaj jeszcze zaczyna kwitnąć. No jest to już trochę późno. I teraz pierwszym zabiegiem, jaki należy zrobić, to właśnie ogłowić tutaj paprykę. Ogłowić, czyli urwać kwiaty, przewodnik główny i mamy sprawę załatwioną. W jednym punkcie oczywiście. Teraz papryka skupi się na dojrzewaniu owoców, wzroście tych owoców, bo spójrzcie, ta jest jeszcze mała papryczka, <clears throat> ale już zahamujemy jej wzrost, zahamujemy jej rozwój, przez co ona poczuje, że musi zadbać o owoce, żeby przedłużyć istnienie gatunku, bo tak jak ona by sobie rosła do góry, papryka jest warzywem ciepłolubnym i ona po prostu potrzebuje tylko ciepła, temperatury i będzie rosła, a owoce będą dla niej mniej ważne, po prostu <coughs> będzie chciała się przetrwać gatunek sama. Drugie. Spójrzcie, tu mamy <coughs> masę papryk. Są dwie duże, tu są mniejsze, tutaj są jeszcze mniejsze. Tak. Jeśli nie podwiązaliście swoich papryk, tak jak tutaj, to teraz należy je podwiązać, żeby ich nie przełamało. Ponieważ ten krzak już widać, że tak te gałęzie zaczynają się rozchodzić. Tutaj trzecia również. Więc kolejną ważną pracą jest podwiązanie teraz papryki, żeby krzak się nie połamał. Tutaj tak samo. Spójrzcie, mamy dość ładne papryczki. No i musimy je podwiązać, żeby się nie połamało. Tutaj jest również piękny krzak. Spójrzcie, z dość dużymi paprykami. Jest ich dużo, bo jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 takich ładnych papryk. Więc ten krzak też musi być podwiązany. Spójrzcie, jaka gruba łodyga, jak mój kciuk.
Tutaj jest o paprykę bardzo dobrze zadbane. Ma ona bardzo dobre stanowisko, ponieważ rośnie od południowej strony w tunelu, więc przez większość czasu ma słońce, ma światło, a to jest czynnik bardzo ważny przy uprawie papryki, ponieważ papryka bardzo lubi słońce. I co do nawożenia. Powiedzieliśmy już sobie o ogławianiu, o stanowisku, o podwiązaniu teraz i nawożenie. Teraz nawozimy papryki potasem i fosforem. Nie nawozimy już azotem, nie nawozimy innymi nawozami wieloskładnikowymi. Teraz zależy nam na tym, żeby papryka nie rosła już w górę, tylko żeby owoce zaczęły dojrzewać. Dlatego też należy, tak jak mówię, wykonać nawożenie potasowe, fosforowe, żeby zmobilizować, żeby pomóc tym paprykom dojrzeć, żeby ładnie zakończyć sezon. Tak jak widzicie, tutaj sezon będzie bardzo udany, bo spójrzcie, na takim małym krzewie jest papryk bardzo dużo. No tylko muszą one zacząć dojrzewać. Tutaj również, tam również, tam jest ten malutki krzew, który Wam przed chwilą pokazywałem. Jest bardzo dużo owoców. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. <clears throat> Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania i do lajkowania. Na razie, cześć.